No jo, wojna, wojna.
To idę ekspić Ruska.
Baw się dobrze. Kurwa. No co, już snajperzy się kurwa prostawiali?
Być może.
Ja pierdolę. Jeszcze złą postać ten.
A, do życi, do życi.
I co, Jorzech tu sam został w tej bitwie?
Mnie wywaliło, grę skraszowało.
Kurwa.
No, to standard.
Teraz jest mi smutno.
Co?
Takie życie, takie życie.
O Jezus, jeszcze kurwa tyle surowców, że niech to chuj. A nie, czekaj, jest dobrze. To czemu mi tam pokazywało tak mało?
To jest przytrzymaj punkt, czy...
Nie, szturmik. O, minus 4 punkty masz, dobrze.
<laughs>
Dobry start.
No to będzie miał minus zarobki, no bo zarobki od punktów zależą.
To jest.
No kurwa, co? Z pałki mnie przez ścianę zabił. Kurwa mać, no. Dobra, jedź na 3, ja pojadę na ten. No 2 może od razu. Pytanie, ilu ich tam jest? Ilu ich tam?
Górskie miasteczko?
Kurwa.
O, tłumacz chyba. O kurwa, ile ich biegnie. Dobrze.
Szkoda, że nie można wybrać, przeciwko jakiej frakcji się gra.
No za łatwo by było. Byś sobie cały czas Rusków wybierał.
<laughs> No ale jak na razie, co uważasz, że Ruscy za łatwi są?
Albo Niemców. Nie, wydaje mi się, że Niemcy są łatwiejsi.
Dzięki.
Tak szczerze powiedziawszy, no.
Dzięki, dzięki.
Nie no, poważnie. Wydaje mi się, że Niemcy są łatwiejsi. Ale nie wiem, z czego to wynika.
Zależy jakie osoby.
No, to swoją drogą. Ale mówię, nie wiem, z czego to wynika.
Bo jak taki Warper na przykład Niemcami zaczyna grać, to widzisz, jak idzie Niemcom.
Sugerujesz, że wpływasz negatywnie na swoją drużynę?
Myślę, że tak.
Okej.
Tak.
Kurwa, kurwa, kurwa.
No i jak z tą Warszawą w końcu? Wygraliśmy?
Nie wiem.
Pewnie idziemy historycznie, więc pewnie przegraliśmy.
Niemcy muszą przegrywać, no błagam cię. Niemcy zaczynają wygrywać, to się źle dzieje później na świecie.
Coś długo mi War Info wczytuje. O, jest. No i super. No zgadnij, no.
Oni gdzieś w tym lesie mają APCK przy A3.
Niestety, Warszawa
Nie wiem, ja przejąłem o 2.
jest już Rusków, niestety.
No i git.
No. No i dobrze. Niemców trzeba gnoić.
Czuję się oskamowany.
Trzeba było grać dalej po stronie amerykańskiej, a nie zdrajca tutaj.
No bo chciałem coś innego zaatakować.
Kurwa.
Ja nie chciałem mieć tylko Ameryki, chciałem mieć coś takiego. Ja się tak tu pusto nagle zrobiło.
Kurwa, no. Jezus, nie mogę trafić w punkt, naprawdę.
Tak.
4.
Czterech? No.
4.
Ło!
Co się stało?
Kurwa, bo to mnie jeszcze zrobił, ja pierdolę. Co to kurwa?
Mam to sklipować?
Tak, zdecydowanie.
Czekaj, bo ja tu nawet nie wiem, co się tu stało nawet. Czekaj.
Co do chuja? Jest z tą grą nie tak.
Wszystko.
Ja tak patrzę sobie i nagle, co się dzieje?
Uff. Ja mam w ogóle 1-7, nie? Żeby było kurwa śmieszniej. 1 kurwa 7. Dobra, już 2-7.
Na dachu leży.
Wiem. Mówisz o tym na O2, nie?
Aha.
Dobra, 4-1 jest. I ten na dachu chyba został tylko.
Kurwa.
Edytor klipów nie chce mi się wczytać, smutno trochę. O, albo dobra, udało się.
To prawda, Biskaj. Momentami jest dramat. No kurwa, O2 żeśmy stracili. Ojej się zrespić. Ale sam fakt, że wjechanie na krawężnik wypierdala cię na 15 metrów do góry jest niepoważne według mnie. Albo że zarzuca, kurwa, jak jedziesz prosto. Kurwa. Gdzie oni na tym O2 jeszcze są?
Nie mam pojęcia, ich nie widzę.
A, na dole, dobra. No muszę się podleczyć, bo dramat. Spoczy, Igor, nie ma problemu. No kurwa, jak on mnie zabił? Co? Nie zabiłem go?
Max.
For fuck's sake. Wyjebałem w nie... Jeszcze mnie zrespiło na motorze.
<laughs> Serio w ciebie motor wleciał?
No tak, właśnie.
<laughs>
To jest w tym wszystkim najgorsze, że mój motor mnie zabił, nie? Już kurwa, ja nie wiem, jak to się wydarzyło.
Przynajmniej nie dostałeś akcydent.
Dobrze, że jeszcze, wiesz, nie zabrało mi za zabicie teammate'a, nie?
A,
Kurwa, czołg.
Tak.
dwa w jednym by było.
No tak, kurwa. Wash and go, kurwa. Aha! W czwartek nie będziemy grać. W czwartek jestem w pracy, także. Także czwartek na bank odpada. A w piątek będzie Microsoft Flight Simulator i nie wiem co jeszcze.
Nazwę to tak jak poprzedni klip, tylko part tu jeszcze dodam. Było wiadomo.
Oh fuck.
To trylogia cała będzie za niedługo.
No.
Jak cię motory zabijają, albo jak ty motory.
Rozwalić swoje własne.
Jakiś Rusek na siadówkę robi, kurna, na tym. Dobra, zdech.
Nie mogę z tego motora.
Nie no, ten motor to dramat. W piątek, tak, w piątek, w piątek. Ale nie wiem, o której. Pierdolę 9 na 6 na tym O2, nie?
Ile zostało?
18 minut.
O Boże.
Dobra, ale O2 jest nasze, to tyle dobrze. Tylko teraz utrzymać to.
Boże.
Od respa wbiegli, od respa wbiegli.
Jak to jest możliwe, że jeszcze nikt nie rozwalił tego SU?
No ja właśnie nie wiem, on tam stoi, o, Bartosz mnie zabił. Dobra, wszyscy nasi się zrespili, to jazda teraz. Kurwa mać, jakiś typ kampi, ja pierdolę. Su jest rozwalone, ale straciliśmy punkt, nie? Respią się. No kurwa, tu mi jeszcze zaskoczył. Tego się nie spodziewałem. Co się dzieje z płynnością streama? Aha. Pokazuje mi, że stream mam offline, także fajnie.
XD. Ruszysz tym jeepkiem, czy nie ruszysz?
O, już jest git. Lol. Coś się zdupiło. I co? Po dwa, nie? Już nie ma w ogóle, kurwa. Ja jebie. No a tak ładnie już było. Swoją drogą z 1.7 wyciągnąłem 25-13.
Nieźle.
Także trochę się podniosłem, bo dramat był przez moment.
A Bartos tam u was gra?
Tak.
Poprawił się, czy...
Nie wiem.
A, jeszcze nie zabił.
Zabił mnie tylko raz, także. Dobra, jazda z tym O2, bo tu nie ma co czekać. O fuck. Gdzieś jakieś czołgi czy coś? Nic?
Nic.
No i dobrze. Myślę, że ktoś tu jest, to trup.
Coś słyszę na gąsienicach.
Może APC-ka bo rozstawiałem tam, wiesz? No nie mów, że A3 stracimy teraz, kurwa, jeszcze.
Macie tylko jedną linię?
Mhm. A wszyscy jesteśmy na O2, żeby było śmiesznie, nie? Nie dziękuj.
<laughs>
Dobra, ale A3 żeśmy stracili, więc dupa. Pytanie, ilu tam tych Rusków na tym A3, nie? Bo może byłoby, kurwa... Nie, no bez sensu jest bieganie tutaj. Trzeba się cofnąć na punkt.
Jeszcze czołg pojechał.
Zniszczyli nam APC-ka na O2. Kurwa. Gincie w pizdu.
Dwóch. Trzech.
Dobra, dacie radę tam, czy nie? Aha, jeszcze A2 tracimy teraz. Kurwa mać. No niedobrze, powiem ci. Niedobrze. Uwielbiam, jak jacyś ludzie są w środku tabeli albo gdzieś na końcu i mówią bye noobs, nie? Uff. Tak jakby sam siebie obrażał trochę.
Jak to się stało, że mieliśmy O2, a nie mamy teraz 2?
Nie wiem, w tym momencie to my zaraz nie będziemy mieć A1, kurwa. Aha, no to fajnie. No, to tego. Czołg jedzie na A1 już, także nie macie co nawet na A2 jechać, kurwa. Dawaj na A1 wracaj, bo to już GG będzie.
Dobra.
Biegną z buta, ich w pizdu biegnie.
Ja pierdolę.
1 na 1 jest. O ja pierdolę, ilu ich biegnie. A ja nic nie trafiłem, nie?
Jednego przejechałem.
Granat! Kurwa. No nie, za mało HP miałem.
Mamy A2. Wow.
Dobrze, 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 to trzymajcie je tam, bo teraz moglibyśmy przyatakować, wiesz o co chodzi, żeby to pusznąć od razu.
Mhm. Szybko na A3.
Ta. Bo jak oni wszyscy są na A1, to oni zanim się wrócą, to chwilę to zajmie, nie? Tym bardziej, że oni biegli. Więc teraz nie ma co się zastanawiać, tylko trzeba to puszować. Tu apecek jest. A, to przejęty, dobra, to nieważne. Damy radę? Chyba damy radę, nie?
Na luzie, 5 nas.
APC jedzie chyba od ich strony, albo cywilna ciężarówka, nie wiem, bo to z daleka to chuja widać. Dobra, dawaj na ten. Dawaj na O2 jedziemy.
Dobra.
Kurwa, no podsiadł.
Wezmę swój.
Może jedzie, jedzie do ciebie. Co?
Co jest?
Ta kamizelka cię ocali od granata, wiem. Specjalnie, wiesz, ubrana to. Ten twardziel dwa razy wchodzi wtedy. Jakiś typ mi cywilną ciężarówką zajechał drogę i mnie wysadziło w powietrze, nie? Przejmiemy chyba. Nie utrzymamy? Utrzymamy? Nie wiem, kurwa, czy się wracać, czy jechać na O2.
1 na 2 jestem.
No dobra, to chuj, to wracam. Bo dojeżdżają kolejni.
3 na 1.
No, 6 na 0 teraz, kurwa. O Jezus, granatów mi brakuje.
Dobra, zasuwam na O2. Nie ma się co zastanawiać. O kurwa. Motor mi się wyjebał! Niedobrze? Kurwa, no i właśnie. Mówię, że niedobrze. Jak to A3?
Ale ktoś się zaraz... O, już nikogo nie ma.
A, już nie mamy motorów? O kurwa.
Nie.
Nie, not good. Tylko szkoda, że gra mnie o tym nie poinformowała, nie?
Trzech na dwa.
Tylko to na takiej zasadzie jest... Nie masz motorów, zrespisz się z buta.
Dobra, lecę na O2.
Leć, leć tam, twardo było. Przejmuję ćwierćtonową i tam podjadę do ciebie też na O2.
Dobra.
Tak dość sprawnie idzie dzisiaj.
Su.
No myślę, że jesteśmy w stanie to jeszcze wygrać. Bo myślę, że ty grasz w to raz na 2 tygodnie, a ja 3 razy dziennie. No widzisz? Nie, no powiem ci. Jakby były jakieś... Nie wiem... Jakieś turnieje e-sportowe w Heroesy, to myślę, żebym grał częściej. Bo potencjał, kurwa, w łapach jest, no.
Ja się zajmę 3.
No właśnie ja tutaj dojechałem, wiesz? No, nie wiem.
Kurwa, oni muszą mieć gdzieś tego PCK w lesie, bo cały czas od lasu strzelają.
No, kto mi go zabił, kurwa?
Zapomniałem.
No ja myślę, że oni tam są w lesie, wiesz, właśnie.
Możliwe, że z O2 jadą przecież.
Ale jest ich tam w chuj za dużo.
Poszukam.
Bo gdyby oni, wiesz, jechali tak czwórkowo, nie? To musieliby wjechać na 3T, bo oni w 12 osób się wbijają momentalnie, nie? Według mnie nie do zrobienia bez APCK w sumie. Chciałem się podleczyć, no dobra. A gdzie to Su stało? W ogóle?
Przy moście, ale już go nie ma.
Okej, dobra, to nieważne wtedy. Tak, bo teraz jest chyba za mostem. Nie wiem, no dostałem mocno tam gdzieś kogoś. Nie w tym życiu. O.
Jakiś cwaniak porozstawiał miny na O1.
Przeszukałem ten las i nic nie znalazłem, dziwne.
Czy nie wiem, ja próbuję od O1 pojechać na to O2, ale myślałem, że tu się trochę lepiej jedzie. A jest dramat, nie? Tyle przeszkód. A jeśli chodzi o prowadzenie w tej grze, to nie chcę nic mówić nawet. No co? Kurwa Bartek! Wiedział, to bym wyskoczył z saperką, kurwa. Mamy APCK na tym. Na 2.
Okej. Dwóch jest na dwa i jeden.
Dobra.
Znowu dwóch.
No spierdalaj. 1 na 3 na 2.
Uwaga, Bartek biegnie.
Co jest, kurwa? Nie widzę go. Co jest nie tak, kurwa, z tą siatką? Ja nic nie widzę, stary. Jak strzelam przez tą siatkę na O2 do kogoś. Dobra, do budy.
No i chuja 3.
Jak tam?
Nic, no Bartek do budy znowu poszedł.
<laughs> Ile minut?
4.
Co?
4.
4,5, no.
Jeszcze troszkę.
Kurwa.
No i chuja statek. Pierdolę.
Zabił mnie jakiś typ. Ja mam 43 na 22? Ja pierdolę. Coś, co tu się dzieje, nie? Kto tego APCK tak chujowo na tym moście postawił?
Mieli face to face z ruskim APC-kiem.
No raczej nie do ugrania jest to już, kurwa. Niestety. Dzięki, Day Shift. Dobra, A3 z powrotem nasze. Nawet nie ma co gadać.
Ciężko mi powiedzieć, powiem ci, skąd się biorą. Co tam u ciebie day shift? Kurwa, ten sąsiad mnie wkurwia już. Cały dzień napierdala jakimś młotkiem. Pojebany. Co wy kurwa z tym APC-kiem tam robicie? Co tam się dzieje? O chuj. Kurwa, jeszcze czołg. A było tak blisko.
Chujowo jest zrobiona ta linia A.
No powiem ci tak z dupy, nie? Bo tu nie ma jak przejechać tego. Tego nie ma jak przejechać. Tu by się jeszcze jakaś linia po środku, kurwa, przydała, żeby to miało sens.
Jeszcze dawno, dawno temu, chyba w 2014 było coś takiego jak O0 czy coś pomiędzy.
To było... Chyba o 0, no. Już nie pamiętam, ale wtedy ta mapa...
Zero?
Tak, wtedy ta mapa, wydaje mi się, była dużo sensowniejsza. Była ciężka, bo była ciężka, ale wiesz, przynajmniej były jakieś szanse, nie? I pamiętam, że te bitwy wtedy trwały po kurwa 1,5-2 godziny. Jak były resursy. To pamiętam. To było jak zaczynałem. O, znowu do budy.
Znowu.
Dobra, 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 dawajcie na O2, jest 1-1. Kurwa, dobra, 0-1. Nie widziałem go, a wyłapałem cymbał. Zaraz nam się...
Nie, to już GG jest raczej.
No, zaraz nam się skończą przede wszystkim motory i jeepy, wiesz?
Motorów już nie ma. A nie, są.
50 sekund, bez szans. Co?
Zajebiście po prostu. Gra świetna. No i zdech.
Nie wiem, co tu się wydarzyło. No ja też. Ten się kurwa z KM rozstawił. 30 sekund, pytanie, czy jest sens w ogóle się respić, kurwa. No chuj, zrespię się, no co innego zrobię. Może uda mi się kogoś ustrzelić chociaż.
Nawet nie przejmą tego 10 sekund.
Zaatakowaliście?
Tak.
Czyli RIP.
Czyli rip, no. Dosłownie rip. Rest in pepperonis, kurwa. Rest in pepperonis. Ile tu wyszło? 15,5 tysiąca.
To fajnie, gdybyście teraz przeciwko Niemcom.
Kurwa,
12 zarobiłem, a 3,5 wydałem.
50 na 25 kaderzem do ruchautu.
Dzięki za gierkę, ja muszę spadać.
Dzięki wielkie, trzymaj się.
Siemanko.
Tak, chcesz, to mogę w Ameryce, ale nie wojny.
Nie, chyba też będę uciekał.
O, najgorzej.
1160.
No to co, klipy na koniec?
8 kafli tylko zarobiłem z tej gry.